Cześć! Dziś pod lupę bierzemy Samsung Galaxy Tab S dziewięć Ultra. Tablet, który zdobył już serce niejednego tech influencera. Czy zasłużenie? Zobaczmy! Nie ma co się oszukiwać. Tab S dziewięć Ultra to prawdziwy kolos wśród tabletów. Średnio wyobrażam sobie, aby zrelaksować się z nim na kanapie, oglądając newsy z Pandora Gate z czternasto przecinek sześciocalowym ekranem i wagą siedmiuset trzydziestu dwóch gramów. Wydaje się bardziej jak narzędzie dla profesjonalistów niż urządzenie głównie do rozrywki. Co do samej obudowy, jest zbudowany z solidnego aluminium, dokładnie jak i u mniejszych odpowiedników z serii S dziewięć. Podobnie jak i u poprzednika, wersja Ultra ma wcięcie, czyli notch z dwoma aparatami, ale o tym więcej później. Jeżeli zdecydujecie się na wersję z L T E, obok slotu na kartę microSD znajdzie się także miejsce na kartę SIM. Dźwięk w Tab S dziewięć Ultra jest zapewniony przez cztery głośniki od A K G. Niezależnie od tego, czy pracujesz, czy relaksujesz się przy filmie, jakość dźwięku jest na bardzo wysokim poziomie. Dodatkowo tablet posiada certyfikat I P sześćdziesiąt osiem, co sprawia, że jest odporny na kurz i wodę, co jest dużym atutem. W zestawie z tabletem znajdziecie kabel U S B, rysik i narzędzie do wyjmowania tacki SIM. Niestety nawet w tak drogim urządzeniu nie ma ładowarki. Ja korzystałem z mojej własnej o mocy do pięćdziesięciu watów i mogę powiedzieć, że ładowanie tej olbrzymiej baterii o pojemności jedenastu tysięcy dwustu miliamperogodzin trwało około dwóch godzin i dwadzieścia minut. Po pełnym naładowaniu można korzystać z urządzenia przez dwa, no maksymalnie do trzech dni, w zależności od intensywności użytkowania. No ale co zrobić, aby przyspieszyć jeszcze czas ładowania? Nic nie można z tym zrobić.
Je me noie dans la vague de ton regard amoureux. Je ne veux que ton âme divagant sur ma peau. Une fleur, une femme dans ton cœur.
Przechodzimy do jednej z najważniejszych części każdego tabletu – ekranu. W przypadku Galaxy Tab S dziewięć Ultra mamy do czynienia z imponującym czternasto przecinek sześciocalowym panelem Dynamic AMOLED dwa X. Kolorystyka na tym ekranie jest naprawdę wyjątkowa. Szeroka gama barw oraz doskonały kontrast sprawiają, że obrazy są żywe i pełne detali. Nawet przy szerokich kątach widzenia nie zauważymy utraty jakości obrazu, co jest dużym atutem. A co do odświeżania obrazu, to jest maksymalnie sto dwadzieścia hercowe. Jeżeli chodzi o jasność maksymalną, to jest ona imponująca jak na tablety, bo wynosi w piku aż dziewięćset trzydzieści nitów. Co to oznacza w praktyce? Jeżeli planujecie korzystać z tabletu na zewnątrz, na przykład relaksując się w słońcu przy daczy na Mazurach, czytanie czy oglądanie filmów będzie komfortowe nawet w pełnym słońcu.
Warto również wspomnieć o zintegrowanym czytniku linii papilarnych. Jest on umieszczony w ekranie i oferuje bardzo duże pole odczytu opuszku palca. Jest szybki i precyzyjny, choć jego położenie może być niewygodne dla niektórych użytkowników, zwłaszcza w kontekście gabarytów tego tabletu. A skoro mowa o gabarytach, to ekran o takich rozmiarach staje się prawdziwą gratką dla osób zajmujących się grafiką czy fotografią. Dzięki wsparciu dla profesjonalnych aplikacji i dodatkowych narzędzi jak rysik, ten tablet będzie doskonałym wyborem dla kreatywnych. Kiedy przechodzimy do serca tego urządzenia, to bez zaskoczenia znajdziemy tu Snapdragon osiem generacji drugiej. Jest to jednostka flagowa, znana ze swojej niesamowitej wydajności i responsywności. To, co naprawdę wyróżnia ten procesor na tle konkurencji, to jego zdolność do radzenia sobie z zaawansowanymi aplikacjami i intensywnym multitaskingiem bez najmniejszego zająknięcia. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli jesteś osobą, która potrzebuje narzędzi do poważniejszych zadań, takich jak edycja filmów cztery K, obróbka zdjęć w programach typu Lightroom, ten procesor jest dla Ciebie, a więc ten tablet jest dla Ciebie. Jeżeli jesteście graczami, również znajdziecie tu coś dla siebie. Nawet najbardziej wymagające gry uruchomicie na najwyższych ustawieniach graficznych. Nie zauważycie spadków klatek, opóźnień i nagrzewania się obudowy. Jedyny problem w tej sielance jest taki, że no, bardzo ciężko gra się na tak dużym tablecie. W związku z różnymi potrzebami użytkowników producent oferuje różne konfiguracje pamięci RAM dwanaście lub szesnaście gigabajtów technologii L P D D R pięć X. Co więcej, jest możliwość rozszerzenia tego przez wykorzystanie pamięci wirtualnej. To pozwala na jeszcze sprawniejsze zarządzanie wieloma zadaniami jednocześnie i czyni z tego tabletu prawdziwy kombajn do zadań specjalnych. Warto również zwrócić uwagę na efektywny system zarządzania energią. Pomimo ogromnej mocy obliczeniowej procesor jest zoptymalizowany pod kątem zużycia energii, co w praktyce oznacza dłuższy czas pracy na jednym ładowaniu. Jeśli chodzi o pamięć wewnętrzną, tablet oferuje trzy różne warianty do wyboru: dwieście pięćdziesiąt sześć, pięćset dwanaście i jeden terabajt. To daje użytkownikom dużą elastyczność zależnie od ich potrzeb. Ale nawet jeśli uważasz, że to niewystarczające, tablet ma miejsce na kartę pamięci o maksymalnej pojemności jednego terabajta. W praktyce oznacza to, że możesz zwiększyć swoją pamięć do dwóch terabajtów, co jest więcej niż wystarczające dla większości zastosowań, czy to przechowywanie filmów cztery K, czy też dużej kolekcji plików RAW z aparatu. Kluczowym elementem tego tabletu jest system Android trzynaście z nakładką One U I pięć kropka jeden kropka jeden, co stanowi potężną kombinację pod względem funkcjonalności i personalizacji. Zaczynając od apki PenUp. Ta aplikacja to nie tylko narzędzie do rysowania, ale też sposób na odstresowanie się po ciężkim dniu dzięki różnorodnym kolorowankom. Jeżeli jesteś bardziej zaawansowanym użytkownikiem w dziedzinie grafiki, to dostęp do aplikacji Clip Studio Paint to prawdziwa gratka, nawet jeśli jest w gratisie, tylko przez pewien czas.
Oferuje ona profesjonalne narzędzia do tworzenia obrazów i animacji, dając w zasadzie wszystko, czego potrzebujesz do artystycznej ekspresji. Aplikacja GoodNotes również zasługuje na wyróżnienie. Jest to znakomite narzędzie do robienia notatek, zarówno ręcznych, jak i typowanych. Typowanych od typing, czyli typ, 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 typ. Palcem wciskamy przyciski klawiatury wirtualne. Możesz tu również edytować pliki P D F, zakreślać ważne fragmenty, nanosić komentarze i znaczniki. To wszystko sprawia, że praca z dokumentami jest na tym tablecie niezwykle efektywna. Na koniec części dotyczącej oprogramowania chciałbym poruszyć kwestię funkcji DeX, która praktycznie zmienia ten tablet w pełnoprawny komputer. Ale tu pojawia się pewien haczyk. DeX w pełni rozwija swoje skrzydła tylko wtedy, gdy inwestujesz w etui z klawiaturą i touchpadem. Taki dodatek to wydatek rzędu tysiąca ośmiuset złotych, co zmusza do refleksji. Czy warto wydać tyle, jeśli tablet ma służyć tylko jako narzędzie do rozrywki, a nie do profesjonalnej pracy czy rozwijania swojego hobby? Może wtedy sensowniejszym wyborem byłby taki już, no kiedyś polecałem w innej recenzji, jakiś Ultrabook lub Microsoft Surface. Przechodzimy do aparatów i mamy dwa obiektywy z przodu i dwa z tyłu. Cztery sztuki razem. I co z tego wynika? Po pierwsze, przednie kamery dwunastomegapikselowe, jedna z nich jest ultra szerokokątna i tu totalnie bez zaskoczenia, bo robią one zdjęcia, które wyglądają, no, normalnie. Raczej postrzegam je jako narzędzie do wideokonferencji z opcją złapania szerszego kąta, co przyda się, jeśli w waszej firmie będzie to jedyne narzędzie do połączeń wideo i w ten sposób obejmie wszystkich pracowników. A co z tyłu? trzynastomegapikselowy główny obiektyw i ośmiomegapikselowy ultra szerokokątny. Tu też bez szału, ale poprawnie. W świetle dziennym fotki są ok jak na tablet, ale jak zgasną światła, to jakość spada. Więc podsumowując, jest to tablet, który pewnie nie zastąpi Wam profesjonalnej kamery, czy nawet flagowego smartfona, ale jeśli potrzebujecie zrobić zdjęcie, czy dwa zdjęcia, to jesteście bezpieczni. Nie zapomnijcie tylko, że to dalej tablet, więc trzymanie go w ręce podczas robienia zdjęć to o, wyzwanie.
Yes, sorry. Okay. And uh, double oh seven?
Ok, przechodzimy do podsumowania. Zaczynamy od zalet, a są to elegancka i wytrzymała obudowa, gigantyczny flagowy AMOLED, flagowe podzespoły, perfekcyjny rysik S Pen w zestawie, świetne głośniki, idealny do pracy nad grafiką i zdjęciami, spora bateria, preinstalowane aplikacje graficzne. Przechodzimy teraz do wad, a więc nieporęczna wielkość, wolne ładowanie jak na tak dużą baterię, uboga zawartość pudełka, bardzo kosztowne dodatki, ogólnie wysoka cena urządzenia. Możecie ją sprawdzić, klikając w link, który umieściłem w opisie odcinka. Na sam koniec warto podkreślić, że to urządzenie ze względu na swoje zaawansowane funkcje i cenę najlepiej sprawdza się jako narzędzie dla profesjonalistów czy pasjonatów. Jeżeli nie masz zamiaru w pełni wykorzystywać jego potencjału, to być może warto zastanowić się nad tańszą alternatywą albo w tej cenie kupić wypasionego laptopa. Przynajmniej sobie pograsz w Wiedźmina trzy. I to by było tyle na dziś. A teraz lajkujcie, subskrybujcie, wbijajcie na Insta. Widzimy się już wkrótce. Cześć!